Kibol zawsze będzie kibolem, słyszymy w buchającej testosteronem Furiozie. I cóż, trudno oprzeć się wrażeniu, że polskie kino też zawsze będzie polskim kinem. Zwłaszcza kiedy rzuca na kibola światło. Punkt wyjścia to zazwyczaj coś na kształt poematu heroicznego o prężeniu muskułów, nimbach Świętego Bractwa oraz psiarni z krainy mroku. Punktem dojścia jest natomiast moralitet o opłakanych skutkach tej maczystowskiej jazdy bez trzymanki. Choć reżyser Cyprian T. Olendzki nie robi zbyt wiele, by zrzucić krępujący gorset konwencji, gangsterską bajkę z morałem opowiada z przekonaniem godnym większej sprawy. Będę się upierał, że w tego rodzaju kinie to rzadkość. I najwyższa cnota. Akcja rozpoczyna się w torpedzie polskich kolei państwowych, co jest jasnym sygnałem, to nie będzie film dla mięczaków. Do wagonu wpada grupa łysych zabijaków, zaczyna tłuc pasażerów bez litości i jedynie tajemniczy facet w kapturze wydaje się nie żałować, że przepłacił za bilet. Nic dziwnego. Kiedyś sam chodził na ustawki i gruchotał kości, ale gdzieś po drodze wziął kurs na odkupienie i kastet zamienił na stetoskop. Teraz policjantka Dzika, Weronika Książkiewicz, dawna miłość i kumpelka z kibolskiej drużyny, robi z szaraka tajniaka i wysyła go z misją infiltracji tytułowej grupy. A jest co infiltrować. Nie dość, że krewkie chłopaki regularnie obijają sobie gęby po lasach, to jeszcze zaczynają nieśmiało flirtować z lokalnymi mafiozami. Jest wśród nich brat pokutującego lekarza i zarazem lider Furiozy, Wojciech Zieliński. Jest i Golden, chłopak co najwyżej pozłacany, za to z glacą połyskującą w słońcu i zaciśniętą pięścią wytatuowaną na klacie. A dookoła rzeczywistość, którą znamy głównie z kina. Szybkie fury, młode wilki, dziunie zagrzewające do boju i stary gangster zaczytany w Szekspirze. Najbardziej lubi Shockers Juliusza Cezara. Gangster powie Goldenowi tak: gdybyś przeczytał, wiedziałbyś, jak to wszystko się skończy. Dobra rada, ale bez przesady. Przecież i tak wiadomo jak. Frajda z seansu Furiozy nie płynie ani z misternie utkanej intrygi, ani z zapisanych w scenariuszu złotych myśli. Ma swoje źródła w reżyserskiej energii, warsztatowej sprawności oraz narracyjnej frajdzie, z jaką Olendzki opowiada o tym egzotycznym świecie. Jasne, to rzeczywistość złożona w dużej mierze z klisz i prefabrykatów. Słychać w niej echa chuligańskich klasyków. Zaś krew i kości bohaterów widać dopiero, gdy skruszeje powłoka gatunkowych figur.
A jednak wszelkie konflikty, te tragiczne i te błahe, wybrzmiewają na ekranie bez fałszywej nuty. Być może dlatego, że niemal wszystkich bohaterów napędzają tu najniższe pobudki. Potrzeba zaznaczenia terenu, błahe resentymenty, kwestia honoru albo stara dobra zemsta. Oczywiście i panowie, i panie muszą sobie najpierw potrajkotać o kibicowskich cnotach, o kodeksie, w którym dżentelmeński pojedynek odbywa się na gołe pięści, a kij bejsbolowy jest symbolem barbarzyństwa. Lecz gdy przychodzi co do czego, Olendzki i współscenarzysta Tomasz Klimala są precyzyjni i bezlitośni. Śmierć to na ekranie żaden rycerski romans, raczej naturalistyczna tragedia. O łysym i przypakowanym Mateuszu Damięckim powiedziano już w wiele. W ramach komplementu dodam jedynie tyle, że w trakcie seansu zapomniałem o innych Damięckich, o idącym w czole rewolucji Cezarym Baryce, fikającym koziołki, bohaterze polskiego Dirty Dancing oraz piłkarzu Zbyszku Grunwaldzie, ewidentnie stylizowanym na Roberta Lewandowskiego. Świetna jest także Książkiewicz i to nie z powodu nowej fryzury. Imponuje delikatnością, z jaką sygnalizuje wielokierunkową presję, pod którą żyje i pracuje Dzika, wiedziona pragnieniem rewanżu wobec Furiozy, hamowana lojalnością wobec dawnego chłopaka, trzymana za kark przez cynicznego, policyjnego partnera. Skłamałbym, pisząc, że w pewne emocje nie trzeba tu wierzyć na słowo, a miłosne i nienawistne deklaracje momentami nie szeleszczą. Lecz jeśli gatunkową referencją mają być Skrzydlate świnie albo kino Patryka Vegi, to mogę z czystym sumieniem zapewnić, że Rzym wciąż leży gdzie indziej niż Krym. Fakt, iż scenarzyści udali się na konsultacje z kibicami Lecha Poznań, zaś cały film jest w dużej mierze trawestacją chuligańskich ballad, może być jedynie marketingowym haczykiem. Myślę jednak, że to nie ten przypadek. Olendzki nakręcił wcześniej Polandię, niezbyt udaną, choć wyładowaną intrygującymi pomysłami, opowieść o tym, że Polska to wieczna chłosta. Losy jej wściekłych bohaterów krzyżowały się w budzie z kebabem, co spełnia moje standardy wybitnej metafory. Zarzucałam mu wówczas, że ślizga się po powierzchni, że nie interesuje go szczegół, a jedynie efekciarska synteza. Dziś jednak myślę o tym filmie cieplej. Może dlatego, że Furioza jest opowieścią o wyprutej podszewce tamtej rzeczywistości, o normalizowaniu jej tworów w rodzaju kibolskiej kultury. I choć przekonywanie, że szlachetnego rycerza stadionu od pospolitego bandyty odróżnia kawałek gazrurki w dłoni, jest, delikatnie mówiąc, ryzykowne. Olendzki pamięta o najważniejszym. Wiadomo,